Zajebiście.
Płynnie, wszystko płynnie, pracuj to lekko płynnie. Gdybyś był w stanie, to wtedy... Bardzo dobrze, o to chodzi. O to chodzi. Jak...
Połowy ten. I pod skrzydło, pod skrzydło, pod skrzydło, biegnij, biegnij, biegnij. No i bardzo dobrze. Możesz gazu dodawać już.
No i trochę poleci.
Dobra, i teraz na, pamiętaj.
Musisz sobie ustawić dokładnie na plecy. Ta instrukcja jest taka, że jak startujesz, to sterówka na jajka, bo to nie polata przed. Bo to w zasadzie, że kolana ci wciągał się dół, jak start startu, tak żeby ci dobrze. Startujesz dokładnie w moim kierunku, ja stanę w odpowiednim miejscu i zatrzymamy. No bo ja wtedy jestem dokładnie na środku łuku, a wtedy wszystko widać. Nie? Żeby cokolwiek było nie tak, przerwę sterówka, natychmiast wracam do tak? Dobra. Skrzydło mocniejsze, power. Więcej power, więcej gaz, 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 gaz. Ten start chciałbym, żeby był bardziej wyżej. I zacznij zakręcać teraz w lewo, troszeczkę mniej gazu. O, gitara. I w lewo dawaj, mocniej w lewo, mocniej w lewo tą sterówkę. Rękę weź do siebie i wzdłuż ciała pracuj sterówką, nie tak na Jezusa, tylko bliżej łapę do siebie weź. I ciągnij sterówkę, trochę więcej gazu.
Szybko wskoczył w tą uprzęż, nie?
Za szybko troszkę, tak.
No.
To, to, to mu pokażesz na filmie, bo nagrywałeś, nie?
Tak, tak, no.
Zajebiście. I sobie leć teraz za te brzozy, tam sobie polataj parę minut, ja przygotuję tandem do obsługi. Jak przygotuję, to się dopiero wychodzimy, ok? Jak nie zaleć, to dopiero tam. Dobra.
To nie ma problemu. Tam szybciej gazu, szybciej gazu, szybciej gazu. Lewo, lewo, bardziej gazu. Wiesz, luźnego obrotu i tyle, nie? A ja pójdę po kamerę, bo tu pani ma wykupione z kamerą.
A jak mu się <laughs> ręce trzęsą?
Troszkę jeszcze do góry, do góry troszeczkę jeszcze, bo jesteś troszkę daleko. O, super. Tak trzymaj, tak trzymaj. Dobra. I teraz go wyłącz. O, i wysuń się z uprzęży do pionu, żebyś wisiał, wisiał w uprzęży. Wyłącz silnik. Guzikiem. Wyłącz silnik guzikiem. Dobra. I go puść go teraz, niech się napędzi, niech się napędzi, tak. Wyjdź z uprzęży bardziej. O, bardzo dobrze. I teraz zacznij hamować, tak. I do końca, do końca, do końca i biegnij, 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 biegnij. Super! Piękne lądowanie. I odwróć się do niego w prawo, w prawo. Doskonale. Na medal lot. W ogóle nie mam pytań. Masz, Maciek, idę po tą kamerę.
Dobra.
Zajebiście. Zajebiście, zaraz wracam. Ustaw się tutaj, jak wyląduje i zdążymy, to jeszcze jeden lot zrobię. Pamiętaj.
Jak tam?
Ale było zajebiście.
Fajnie?
Mało, fajnie to za mało powiedziane, tylko najgorzej, że jak od razu wystartowałem, to mnie kask tak i, i się wypiłem, czyli jednak jest za luźny, ale lot zajebisty. Nie.